Fenomen Lednicy to jest w ogóle coś, co mnie przerasta. To jest jak gdyby gejzer czy wulkan, który wybuchł po 1000 latach na skinienie Ojca Świętego Jana Pawła. To jest nadzwyczajna energia, która charakteryzuje się czymś, czego nie ma w książkach teologicznych. Urok, entuzjazm, fascynacja. No, naturalnie, że nie może zapalać ktoś, kto sam nie płonie. Więc dlatego mnie to pochłania, ja płonę tym wszystkim, ale ten ogień się udziela i to jest niesamowite. Tego po ludzku zrozumieć się nie da, aby na pustej łące, przy jeziorze, z którego czerpano wodę, by ochrzcić pierwszych Polaków, zbiera się taki tłum ludzi, taka wspólnota się zawiązuje. I wszyscy tańczymy, wszyscy śpiewamy. To jest entuzjazm wiary i dlatego Lednica jest niezbędna w krajobrazie polskiego duszpasterstwa.